Ale zarypiaszczy klimat, co? Coś mi się w okularach odbiło, ale nieważne. Siemka wszystkim. Już dawno nie nagrywałem takich filmików z przyjazdu w jakiś rejon. A dzisiaj to zrobię znowu. 12 listopada 2024 rok. Gdzieś od godziny jestem na Dolnym Śląsku. Wy sobie będziecie siedzieć w ciepłych domkach, a ja zaczynam od jutra jazda w terenie z chopokami, także to będzie zarypiaszczo najprawdopodobniej. Dzisiaj lekkie zakupy. Właśnie schodzę do rynku. Kilkaset metrów jest rynek. A jestem w Srebrnej Górze. Dzisiaj przyjazd na Srebrną Górę. Oczywiście Dolny Śląsk, jak wcześniej mówiłem. Tu się usadowiłem przez parę dni i tu będziemy walczyć. W terenie. Nie ma ludzi. Spokój, cisza. O, tutaj takiego pana spotkałem. Także hopie, będziemy walczyć od jutra. Lekkie zakupy, a jutro jadymy w teren. Śmigamy. Kto zna ten motyw, to nie muszę mówić już, gdzie jestem. Dla niedowiarków. Mgła siedzi, ale nie szkodzi. Ważne, że nie leje. Odnośnie jeszcze spotkania październikowego, no niestety nie wyszło. Nie było pogody. Ludziska mówili, że nie ten czas, że za późno. Ale to nie jest tak, wam powiem. Jeździłem w październiku w okolicach 15.
I czasami było, że przez krótki rękaw, znaczy w krótkim rękawie się chodziło 15, a czasami 15 ubranie zimowe i śnieg leciał. Także było parę propozycji, żeby zrobić, jak będzie ciepło, takie spotkanie, więc się pochylą wasza strona. Propozycja pierwsza, żeby weekend majowy zrobić. Nie ma problemu, zrobimy. Tylko od razu mówię, że w takie weekendy będzie najazd dzikich hunów. Dzikich hunów, przepraszam. Patrzcie, jaki fajny łabędź tam jest, tam, na tym domie. Zarypiaszcze są te stare domy. Także propozycja jest. Weekend majowy. No to ja wybrałem 3 maja, sobota. Miejsce, też była propozycja Głuszyca, stawy, więc zrobimy za trzecim stawem u tak zwanych bram do Rizy, bramy do Rizy, tam gdzie jest wejście na Soboń, można się spotkać. Także już dzisiaj patrzcie do przodu, ile zapowiadam. Oczywiście będzie aktualizowane to, ale 3 maja 2025, spotkanie za trzecim stawem w Głuszycy. Zapraszam. Bez względu na pogodę, widzicie, czy leje, czy nie leje, czy jest zima, to ja śmigam. Nie widać ludzi, widzicie, że nie widać ludzi. Pusto. Ktoś tam gdzieniegdzie się przemknie, a ja śmigam środkiem drogi do rynku, na zakupy. Film świeży, nagrywam, wrzucam. I oczywiście przyjeżdżam na Dolny Śląsk wspierać ludzi, region, bo niestety, ale wielu ludzi już zapomniało, co się stało w tym roku 14 września. Ja nie zapomniałem, więc jestem. Sklep. Będziemy wchodzić tu. Ale zarypiaszczo. Za tym kościół, patrzcie. We mgle. Klimat iście jak Stillera. Jeszcze zejdziemy tu poniżej.
Od czasu do czasu jakieś auto przejedzie, ale ogólnie spokój, cisza. Zapasy zrobić do pokoju. 5 dni tutaj będę zamieszkiwał. Także nagrałem wam taki motyw. Miałem tego nie robić, dzisiaj tak wyjątkowo. O, autobus, przystanek jakiś. Odwrotnie pokazuję. Fontanna. Droga, wszystko kostką wyłożone. Patrzcie, wszystko w kostce. Stara robota. I się trzyma kostka do dzisiaj. Zary piaszcze, znów powiem. Tutaj taka fontanna. Ławeczki. No i cóż, spotkanie 3 maj 2025 za trzecim stawem w Głuszycy. Dzisiaj pierwsza informacja. Zapraszam wszystkich bez względu na pogodę. No i cóż, trzeba bić do sklepu, także pozdrawiamy wszystkich. Pozdrawiamy tutaj o z tym gościem. O, tam. Z kolegą, z panem Napoleonem. Taki tutaj mamy figurę, on sobie siedzi, rzeźbę, czy jak to nazwać. Pozdrawiamy z Silberbergu. Trzymajcie się zdrowo, a my lecimy w teren. Do następnego. Siemka.